Okej, w takim razie nagrywa się, więc witam, w, jestem oczywiście Sudo, witam w pierwszym odcinku z Shakesa, z S F-a, może z S F-a będziemy na to mówić, bo jednak o, Shakes and Fidget, no potrafię to wymówić, ale u Tyrusa mi nie wychodziło. Yy, więc był pilotażowy odcinek, czyli odcinek zerowy z, z Taerna. Teraz nagram wam pierwszy odcinek z Shakesa. Miał być pilotażowy, ale pomyślałem, a w sumie to tam już zaczniemy od razu, bo i tak seria z Shakesa nie będzie taka, nie będzie jej tak dużo, ponieważ no, w sumie w Shakesie to się nic nie dzieje, nawet jeżeli weszła ta nowa wersja. Faktycznie w pierwszym odcinku pokażę wam prezentację na S jedenaście, bo na tym serwerze jesteśmy, nawet widać. Pokażę wam prezentację mojej gildii, znaczy nie mojej gildii, w której jestem i ogólnie mojej postaci. No i potem dalej, dalej w drugim odcinku powiem coś tam, opowiem o tej nowej aktualizacji. Nie wiem, może wejdziemy na forum, no takie, takie pierdółki podobne, bo nie na forum, będzie na trzecim odcinku i tam pokażę niektóre pierdoły, <clears throat> bo tam kiedyś miałem konto, więc trochę ogarniałem. W sumie tam nie ma nic do ogarniania, ale, ale no, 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 no. Yy, jeszcze jest lekki stresik, no bo to jednak dopiero drugi mój odcinek taki yy, samemu, postanowiłem, że sobie nagram. Yy, no i co? No to w takim razie myślę, że możemy zacząć, tak? No bo co, co tu więcej gadać o tym. Yy, aha, i bez kamerki właśnie, jeszcze bez kamerki, bez kamerki jeszcze, bo z kamerką nie chcę na razie nagrywać, jeszcze, ale w sumie myślę, że tak wkrótce, nie wiem kiedy. Potem ja tego nie, ja nie obiecuję, tak? Ja nie obiecuję. Ale myślę, że wkrótce z kamerką zrobię jakiś odcinek. No i bo oczywiście będzie intro do Shakesa, do Shakesa może nie, ale będzie na pewno intro do będzie na pewno intro do, do Taerna, tylko inne, ponieważ ja dałem swoje intro, które miałem kiedyś, przesłałem je Saskę, tak? Saskę Q, no każdy kojarzy ten rycek. Taki mój, w sumie mój kolega, ale no on ma to samo co ja, to jest ta sama muzyka, czyli Sons of War, i po prostu nie chciałbym go kopiować, tak? No więc jedyne co tam jest zmienione, to, to jak, jak wchodzi ten miecz w tą tarczę, to Sudo zaprasza, tak? Ale no moim zdaniem zrobię inny po prostu jakieś, więc można nawet to pokazać dopiero na piątym odcinku, muszę to z Tyrusem po prostu zmontujemy i tamtego. Wczoraj także, w sumie teraz dzisiaj jest poniedziałek, to więc wczoraj w niedzielę, czy tam nawet dzisiaj ukazał się niego odcinek z tego eventu. No jak powiedział, ja przyjąłem porażkę po Taernie, więc Taernie będzie więcej odcinków, a z Shakesa to zobaczymy. Dobra, to przechodzimy już bez pierdolenia, bo ja tu pierdolę pewnie już długo. <clears throat> Dobra, to tak. Jesteśmy w sumie na tej twierdzy, która ma być. Właśnie z niej będę nagrywał odcinki, może coś tam się pokombinuję, zobaczymy, o co tutaj chodzi.
Słyszałem, że fajne rzeczy. <clears throat> Tu jest twierdza. Może najpierw przejdziemy do postaci, mojej postaci. To jest postać na S jedenaście. Łucznik trzysta jedenaście level. Ja lubię łuczników, <laughs> więc no nic dziwnego, że trzysta jedenaście mam go na S jeden, ale tutaj też mam. Gram nim. No. Tutaj wszystko pokażę prezentację postaci, całą prezentację, przepraszam, szybko mówię, ale no właśnie ciężko potem to zrozumieć, ale to, to akurat, to akurat padło z lochów. To, to idzie do wymiany, broń z kibla, ze sracza, jak to woli, kibel bogów, to mi padło ostatnio z lochów. Yy, tutaj nawet niezłe rękawice, no to to jest do wymiany i to też jest do wymiany niestety, też nie ma tutaj czego pokazywać. Zręczności mam całkiem sporo jak na ten level, a bo muszę wydać aż dziesięć milionów na jeden punkt, więc, więc nie możemy to wydać. A, wszystko ładne. <clears throat> Tutaj, no tak się prezentują moje statystyki, tak podstawy mam trzy tysiące, yy, z ekwipunku cztery tysiące, tutaj dwa tysiące, cztery tysiące, no w sumie z ekwipunku wszędzie będzie cztery, tutaj troszeczkę inaczej, tak, tu dwa tysiące, tu trzy, bo zręczność w każdym razie najważniejsza. Ogólnie z tego co wiem, to chyba nikt, yy, prócz tego niemieckiego kolesia i chyba niemieckich właśnie gości nie nagrywał nigdy z trzysta jedenaście w Polsce. Prócz, prócz Wielkiego Mata, ale on, y, on się nazywał Trawny dziewięć dziewięć dziewięć, tak? Na YouTube, ale on przestał już nagrywać, tak, bo go zbanowali, więc w sumie ja po nim przejmę tą pałeczkę. Znaczy, no, w sumie nie przejmę, ale no, będę nagrywał, tak? Na pewno to nie będzie coś takiego, że y, pokazuję tam walki z muzyczką, może coś takiego zrobię, ale zobaczę, no dobra, ale teraz tak. Co tu dalej jest? Y, pewnie niektórzy pomyślą, co to jest. Tak, to jest na nowej wersji. <clears throat> To jest taki, mm, jak macie, pojawia się zaklęty telewizor, to chyba zamiast grzybka dostajemy na y, trzy misje takiego jakby lisa. Takiego jakby lisa i on daje po prostu to samo co smokowy gryfosmok. Tyle, żeby go dostać i go mieć na postaci, musimy najpierw yy, musimy najpierw, yy, nie, nie możemy mieć yy, tego wierzchowca, który ma właśnie minus pięćdziesiąt trzy gryfosmok i smokogryf, wtedy nam się to nie zmieni po prostu. I to za każdą reklamę dostajemy na, go na trzy misje, czyli możemy to zwiększać i kumulować. Ja go miałem chyba na jedenaście, no ale już to trochę zmniejszyłem, tak jak za bardzo nie gram, yy, bo mi się <laughs> nie chce, ale no jakoś tak to idzie. Dobra. Mm, to chyba wszystko. No, full potek, no bo jak żeby inaczej, odznaki to mam tak tutaj, tu tylko w walce jeszcze muszę zrobić, ale trochę zajmie, no i nie mam routeru przyjaźni, już też zrobił taki program do tego. Tylko mm, nie wiem, czy to działa na nowej wersji, pewnie nie. No to to Dobra, może teraz przejdziemy, w sumie poczcie nie ma nic ciekawego, no ma przywódca naszej gildii taki. Bo przejdźmy do gildii właśnie. <clears throat> Gildia. Niedawno robiliśmy łączenie gildii, bo tę pierwszą pozycję, tak, no jaka to była. No i jest to mm, druga pozycja. W sumie no, gildia nie taka zła. Eee, miałem kiedyś oficera, ale w sumie, ach, z tym mało gra gram. Mamy tutaj najwyższy level w niej, to jest trzysta sześćdziesiąty pierwszy, to jest też zwiadowca. Mm. On ma tą fajną broń właśnie, którą zawsze chciałem mieć. Ona fajnie bije tak. <clears throat> No nieważne. Mm. No właśnie. Yy, co ma? On ma tak czterdzieści osiem, nie, nie, on ma czterdzieści siedem lochów zabezpieczonych gildijnych. Yy, w portalu mamy już akt trzeci, yy, cztery potwory, cztery potwory, tak? Aktu trzeciego rozwalone. W sumie gildia, gildia, no co tutaj pokazywać? No mamy wszystkich członków. Najwyższy level trzysta sześćdziesiąty pierwszy, najniższy dwieście osiemdziesiąty drugi. Mógłbym pokazać wszystkich z tej gildii, ale w sumie mogę to zrobić. No, nie, to się nie opłaca nawet. Ale dobra, mogę ich pokazać, no, jeżeli ktoś w sumie od razu, żeby nie powiedzieli, że nie pokazałem, to od razu to jest taki odcinek informacyjny, na którym więcej pieprzę o tym, co będę robił na Shakesie, <clears throat> a nie czynię to, ale mm, od razu może ich pokażę wszystkich tutaj z tej gildii, żeby nie wiem, może ktoś kojarzy, może ktoś nawet ogląda to, no to właśnie jest. <laughs> eee, nie wiem, może coś po prostu ktoś napisze, a no pokaż gildię, to sobie to teraz, żeby potem mi nie tam dupy znowu kolejny raz. Yy, a no, <clears throat> i ogólnie gratulujemy Tyrusiowi za to, że yy, zrobił na G. Ten na G, co zrobił top dwudziestu youtuberów z Taerna, no to Tyrusik jest na pierwszym miejscu, więc dla niego wielkie gratulacje znowu, bo już mu raz gratulowałem na Facebooku. Teraz kolejne. Niestety Sudo się nie załapał. Ale trudno, nie będziemy płakać jakiś samu, czy tam który inny. No trudno, no, mam sobie tylko chyba ile? Cztery subskrypcje na razie, bo na starym kanale miałem czternaście, więc nie wiem, to eee... <laughs> W sumie to nie ma o czym gadać. <clears throat> Się już trochę chyba i tak pewniej gadam niż wcześniej, ale i tak jeszcze głosik trochę się załamuje. No to dobra, to zaraz pokażę, chociaż to jest nuda. Jak mówię, no Shakes to w sumie to nie jest starym, tak? No jednak to była moja pierwsza prawdziwa gra, taka, znaczy przeglądarkowa gra prawdziwa to nie, bo pierwsza moja gra, którą zagrałem, to była, to było G T A. G T A, tak, to było G T A i to była czwórka.
Ale potem zacząłem grać na G T A San Andreas. Yy, niestety w sumie mógłbym ją ściągnąć, w sensie bym to ściągnął, tą y, trójkę San Andreas i na niej pograł. I odcinki zrobił, no to jest stare, ale w sumie lubiłem się tam bawić czasami, tak. Yy, tyle, że już w sumie może jednak zostanie przy tej piątce, bo no mój stary komputer był tak zawirusowany, że po prostu na nim nic nie szło odpalić. Yy, jedyne co uratowałem to zdjęcia właśnie z moich wycieczek, czy tam, czy tam właśnie moje intro, które tak będzie potrzebne. No ale to wszystko jest zawirusowane, na razie nie wkładam to na nowego lapka, bo nie wiem jak to, jak to pójdzie, nie wiem czy to znowu nie, nie pierdyknie wszystko, tak? To dostałem tę wiadomość. Czego znowu? O! A co? Aha. Informacje o twierdzy. No dobra. Ja sobie później w to wejdę i zobaczę. Dzięki. Dobra. Co my tu dalej mamy? Sala chwały. No tak, na sali chwały mam y, pozycję dwunastą. Niedługo myślę, no chcę to zwiększyć. Chcę być na pozycji tak. Ja mam ogólnie cześć kiedyś dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące i byłem w topce, nie? Ale przestałem, nie grałem przez trzy miesiące, no i wpadłem na sto pięćdziesiąt chyba, no bo <laughs> nic nie robiłem. Chcę być tak tutaj gdzieś, tu, o tu, no tak na dwieście pięćdziesiąt chcę dobić, czyli to gdzie tak tutaj, no. No ja tu spokojnie bym wbił, bo tutaj wszystkich raczej leję. Zobaczymy za chwilę, no nie wiem czy on mnie zleje, czy mnie nie zleje, no za chwilę zobaczymy. Jak się mu sprawia w walce. No wali kryty, ta broń jest dobra. Tyle, że właśnie nogami to tak odcinko. No niestety. Tutaj trochę... No, łucznik ma do siebie, że mu na arenie idzie tak najlepiej z wojownikami, nie? Najlepiej z wojownikami, z magami tak średnio, no. Z łucznikami z, z, z mniej zręczności też, ale z magami jest trochę gorzej, bo jednak no, mag jak przywali, to jest gorzej, tak? Dlatego mówię, że nie wiem, czy nagram taką z muzyczką, takie jak kiedyś właśnie Wielki Mag bije lochy, a potem on bije tam e, ludzi w topce, tak? Ja nie, nie jestem w topce. I to raczej się nie stanie, bo nie gram na grzybach. Jak to widać, nie? No. Kiedyś grałem, no. Kiedyś, kiedyś, kiedyś tak, ale teraz już nie. Yy, no to więc nie wiem, czy to się opłaca, no ale mogę zrobić taki składankę takiej walki, wpuścić jeden filmik, maksymalnie jeden, no bo to się nie opłaca, a bicia lochów też nie opłaca w sumie. Teraz i tak już tam nic nie bije, chyba że wierzę, ale no. Szkoda, że ta wieża to też <clears throat> mi psikusy robi. Pokonałem dwa piętra, a ciągle stoję na jednej pozycji wieży, chociaż jej ciągle nie atakuje, ale, ale po prostu wieża, nie wiem, wieża nie chce się ruszyć, portal się nie chce ruszyć, w sumie trzynaste piętro też się nie chce ruszyć. Ale dobra, yy, dlatego mam pozycję w sali chwały, no i chcę ją zwiększyć w sumie, żeby tak być w pierwszej dziewięćdziesiątce, może tak. Potem do pięćdziesiątki dojdę i tam pewnie zostanę, więcej grać. Dobra, teraz przejdziemy do najlepszego, czyli jakie trzysta jedenaście ma lochy.
No, jakie, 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 no właśnie takie. Tak, tutaj mam skończony cały akt drugi i zacząłem akt trzeci. Tyle, że w akcie trzecim jest łucznik, którego ja za chuja nie mogę pokonać. Po prostu jak jest łucznik, to jest katastrofa dla mnie, bo on ma tyle zręczności, że on ciągle robi uniki, ja nie mogę nic zrobić. W wieży mam... No i tak wyglądają moje przydupasy, taka, takie, takie, takie pierdoły, o, takie tutaj, o, wszystko. Tutaj jest chyba najmniej uzbrojony, ale też ma epiki, tylko nie ma tutaj broni. No i w sumie męczę się z tym downem i... Znaczy męczę się z nim, no, no męczę się, bo znaczy no nie męczę, zbijam mu do połowy H P, ale dalej nie idzie po prostu, bo moi przydupaski nic nie robią, ale nie ma przydupaski, przydupasy, przydupasy. Tutaj mamy dziewięć na dziesięć, na trzysta jedenaście nie wiem czy dobrze, ale to chyba bardzo dobrze, bo mam dobrze rozwinięte z, umie-, z nie, umiejętności, tak dobrze, umiejętności. Dobra, tu jest czas. trzynaście minut dopiero. Uuu, to spokojnie jeszcze. <clears throat> Dobra, wiem, że to można robić klawiszami F coś tam, ale ja po prostu robię to myszką, bo ja tego programu w ogóle nie ogarniam, znaczy no, nie ogarniam, nie wiem, czy da to renderować, ale pewnie jak się pojawi, to znaczy, że to robi się. Chociaż wiem, że to jest bardzo łatwe, ale ee, niestety nie się to. Dobra, tu mamy dziewięć na dziesięć. Chyba w sobotni wieczór, to była chyba północ, nie, to była tak pierwsza, rozwaliłem tego wcześniejszego z Piórem, no nie? No, to ma chyba, nie wiem jak, to jest motyw pod bijakiem. I w sumie mi z nim też dobrze idzie, no bo w sumie teraz są sami wojownicy, więc to szybko pójdzie, ale jak mówiłem, na trzysta jedenastym mam dobrze rozwinięte umiejętności, <clears throat> więc yy, no mam tego, nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Jeżeli dobrze, to fajnie, ale wydaje mi się, że to raczej dobrze, no bo niektórzy się tam tutaj męczą jeszcze gitarzystą. Może to zaatakujemy na odcinku. Może coś to da. No chyba nic. O Boże. Dobra. Czasami się mu zbije dotąd, <laughs> czasami się mu zbije tyle. O mój Boże. No nie, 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 Arkady, nie rób tego, nie rób tego, no weź, zbij mnie jeszcze tego. No, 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 on wyciąga nieraz tarczę. I właśnie ma dwadzieścia sześć tysięcy życia. sześć milionów życia, przepraszam, dwadzieścia sześć milionów. To jest taki... Eee, taki. Spokojnie. Czuję, że niedługo go pokonam. Od razu mówię, nie będzie odcinków takich, że jak Tyrus nagrywał, że po prostu, znaczy nie mówię, że on nagrywał, tylko że on się szekę się i gadał i się na postaci i odbijał karczmę. To jest bez sensu. Mogę pokazać faktycznie, jak wygląda u mnie karczma, ale ja robię taką samą karczmę, jak yy, koleś na dwieście sześćdziesiątym poziomie, bo ja nie gram na grzybach, więc i to, to, no, no, jeszcze nie, aha, tak, tak nieładnie, ale pokażę od razu aurę w kinie. Aurę mamy dwudziestą. Chyba dzisiaj możemy coś coś rzucić, tylko nie wiem, czy ja będę miał kasę, bo wszystko wydałem na No dobra, będzie kasa. O, i spotkał go. No i nie mam kasy. Katastrofa, nie? Żeby taki level jaki nie miał kasy. No telewizorka nie będę tak oglądał, bo te głupie reklamy to mi dają. Nie? No, ruszyło się, dobra. Ile jeszcze muszę rzucić? No kilka przedmiotów, żeby to było. No może coś wypadnie fajnego, przydałoby się. Ogólnie faktycznie, jak jest wyższa już i w sumie też ogólnie fajnie wygląda nawet zbrojowni, ale nieważne. Yy, ale ogólnie to jak ja mówiłem, mówię, że jak jest aura faktycznie wysoka, to faktycznie lecą te epiki, lecą. Niż jak ma się pierwszą. Nie wiem, czy to zależy od twórcy, ale ja miałem już, pamiętam jak tak wiem o dwunastej, nie, o tak, tak, nie, trzynastej, o tak, od trzynastej aury, to, to powiem szczerze, to powiem szczerze, że mm, to to trzeba lecieć te epiki, bo ta broń mi padła, jakiś but tam, potem jakiś hełm. Yy, chciałem powiedzieć pelerynka, ale nie przypomnę, jest taki strasznie Kredyt. Dobra, trend. Tak, jasne, że tak. A tak naprawdę to yy, tak, tak. Ale w sumie pelerynki mogły tutaj być. Jakieś taka, nie wiem, tu, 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 coś tam. No właśnie mówię, że ta twierdza to ma być tam dodane tutaj też to. Tego pewnie może będą jakieś walki, nie no może będzie inną twierdzę można zaatakować kogoś, o to byłoby fajne, wtedy bym nagrywał Shakesa, no bo w sumie jeżeli ja mam nagrywać i robić to co inni, czyli chodzić taki, aha, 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 o, pijmy potkę, tak, wejdziemy do drugiego loch i, i siedzimy pół godziny i pierdolimy o jedno. No to nie, to bez sensu. Więc następny odcinek będzie pewnie mm, z pokazania, o co chodzi w tej nowej aktualizacji. Potem w tym odcinku wejdziemy sobie na forum, zobaczymy, co tam jest. Co tam się, w sumie na forum nie będę płacił, bo to się nie opłaca. Forum jak forum, mogę teraz nawet wejść. Forum jak forum. Nie wiem, czy widać, widać forum. No i tam, no, szóste urodziny. W sumie na forum nie ma nic ciekawego. Tu się czyta, tutaj coś tego, ja pójdę, nigdy na forum za bardzo nie siedziałem. Tylko te, żeby być i już. No i to wszystko, więc w sumie zrobię pewnie drugi odcinek, będzie tam z tej wersji, co pokazać, co tego, co tamtego, te pierdoły. I następny pewnie nie będzie go długo, chyba że wrzucę właśnie z muzyczką. I następny, czyli pewnie taki z muzyczką będzie trzeci, czyli czwarty, piąty i tak dalej, pewnie będą nawet w sierpniu dopiero, no bo ja chcę, żeby wyszła ta twierdza i się w nią pobawić, zobaczyć. O, oczywiście od zera zacznę, wejdę i od razu zacznę nagrywać odcinek i będę kminił, o co chodzi, o co chodzi, no tu będzie jakiś budynek, na pewno będzie jakiś, tu będzie, tu będzie i tu będzie pewnie jakiś budynek. I tu będzie fosa, tu widać schody, tu będzie, te będzie jakiś stał. I tu pewnie będzie też jakiś stał i tu pewnie też. No więc może będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, no mówili, że będzie piętnaście budynków, to no, może będzie piętra i... No nie wiem, dobra, no tu.
U tej tej też ma wszystkie kupione, no bo to widać. Jako że koks, no to musi mieć. Tu nie ma żadnego kowala, żeby sobie przekuć na coś. No, w sumie, czy ja wszystko pokazałem? No, chyba tak. A, nie pokazałem jeszcze topki. No, tak może być. Tak nie może być. Topki nie pokazałem. No to pierwszy topce on jest on, jest on, jest on, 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 on. Mm, też zwiadowca, no dziwo, jeszcze nie zwiadowcy. Yy, teraz jest fajniejsze tyle to na tej nowej wersji, że widać więcej ludzi, nie tylko do piętnastki, tylko widać jeszcze więcej, jeszcze piętnaście osób, to jest fajne. Jeszcze nie pokazałem swojego klasera, ale w sumie to tam nic ciekawego, więc yy, no to, to tak się ma, to do siebie. Pierwsza piątka, tak, tutaj się najwięcej dzieje. No w sumie to, o mój Boże. No w sumie tu się najwięcej dzieje, no bo oni, spójrzcie na różnicę czci. To w sumie oni i tak, oni, ja wiem, bo gram sporo i on ciągle się na tej pozycji i się z nim nie rusza i to jest naprawdę, no nawet już tak kaloryfer się nagrzał, ale no, trudno. Eee, on tu siedzi cały czas, więc no, nie daje szansy im, ale no, no trudno się mówi, no nawet, no dobra, tak, nie ważne. Eee, <clears throat> może już w sumie nie wiem, czy dobrze mi idzie nagrywanie z tego Shakesa, bo ja straciłem już takie, straciłem takie, taki pociąg do tej gry. Tak, ona mi się po prostu znudziła. No osiągnąłem ten trzysetny i nagle takie wypompowałem się cały. Kiedyś się nią rajcowałem strasznie, jak zaczynałem. Kurczę, taki trzysetny bić, a taki jak wielki mat być, no i jestem i może nie taki jak on jestem koksem, ale na trzysta czternasty taki przeciętny jak teraz, nie? I w sumie wiecie co, teraz to się rajcuje w tym, żeby być koksem w T R, no i no dlatego nie. Łyczek wody uwielbiam gazowaną. Może przy tym to jakoś mi wyjdzie. Nie tego zasranego odcinka już jest dwadzieścia minut. Dobra, to w takim razie pewnie zaraz zakończymy ten odcinek. Czy coś się na nim działo, nie wiem. Dlatego mówię, że następnie nie będą już takie nudne, nie będę pierdzielił głupot. Pewnie długo zrobię jakiś vlog. Nie wiem o czym gadał głupot i on będzie z kamerką. Będzie z kamerką. Nie wiem, czy zrobię kamerkę na cały obraz, czy zrobię kamerkę tego taktu i coś będę w tle robił. Może nie wiem, to na przykład będę siedział na Instagramie, którego nie mam. A zrobię sobie Aska, nie lepiej, to będzie zły pomysł. Nie wiem, może, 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 nie wiem, coś, coś, coś. Nie, odpalę jakąś stronę. Nie żadnego kina nigdy. Nie wiem w ogóle, co, no ja wiem, co chodzi taki win, ale yy, po prostu wejdę na jakąś stronę, nie wiem, będę po prostu coś robił i będę z wami gadał, albo na fejsie, chociaż nie wiem, czy na fejsie mogę Bo wiecie, jak to jest, no, to może nie życzę, że ja oglądał jego profil, ale w sumie każdy może to zobaczyć. Więc w sumie może, mm, może na vlogu opowiem, nie wiem, o, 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 o wiem o czym opowiem. Opowiem yy, o moim gimnazjum, tak szczerzej, w podstawówce, co ja robiłem, może żeby ludzie o mnie więcej wiedzieli, bo zazwyczaj youtuberzy robią to później. A ja chcę zrobić to wcześniej, żeby potem mieć spokój. Chociaż wiem, że mało osób mnie ogląda, ale jak yy, no, o czym muszę popierdolić na przodu, nie? Bo na razie no, nie, mam mało widzów, no, nie jest to nazwać widzami, bo to jest dwa cztery, ale no coś muszę na nim, muszę coś tam pogadać, no nie, żeby nie wiem, głupi temat walny czy coś, jakiś tam fragment o kobietach, o czymkolwiek, ja widziałem dużo dziewczyn, więc y, porady Suda, coś takiego, nie wiem. <laughs> Będziemy się bawić, będziemy się bawić <clears throat> i może pokażę swój skromny pokój, jakoś, nie wiem, coś, coś porobimy na pewno. Y, mam dwie kamerki, więc dobra, nieważne. Myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. To teraz tak, to było F dziesięć. Nie, to nie ma F dziesięć. Nie, jest F dziesięć. Tylko że właśnie, wie co, po prostu <laughs> zakończę to wciskając na ten, więc yy, aha, no i jeszcze mam postać na S jeden, to jeszcze tam pewnie będzie jakiś odcinek. To może to będzie długi odcinek i zrobię wtedy prezentację, od razu pokażę wersję, czyli na drugim odcinku to będzie i potem dobra. No i jeszcze stanie w sumie. A no i jeszcze nowy wygląd pewnie odcinka tutaj widziałem, no, fajnie wygląda. I te kryształki mi się podobają, tak latają. Jak się na nich najedzie, to oni tak się fajnie giwają. Dobra, już wychodzimy, <laughs> wracamy błaznować. Aha, no dobra, to ja pokażę to wszystko na ten. W sumie może nagram dwa odcinki pod rząd. O, tak, tak, to będzie dobre. I wtedy będę miał więcej materiału, ale nie, też źle. Dobra, yy, kończymy to w takim razie. Przepraszam, że wyłączam tym, ale ja jestem po prostu taki tego i, i, i więc kończymy odcinek. Dziękuję, na razie, cześć, no nie wiem, siemka, elo. <clears throat> Następny odcinek, no mówiłem, z czego będzie, więc jednak dojedziemy do dwudziestu czterech minut równo, żeby było, żeby było równo, bo ja nie mam żadnego intra, czyli outra, nie mam żadnego, więc na razie na po prostu tak, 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 nie, nie widzicie, nie widzicie mojej ręki, a ja robię tak, tak szybko ręką, więc robimy stop, jak robimy stop, jak będzie na dwadzieścia cztery. Tak zrobimy szybki taki stop. O, uwaga,